Witam w kolejnym odcinku bloga na temat naszej ulubionej ostatnio książki Anny Kańtoch. Wydaje mi się, że ostatnim razem byliśmy na sytuacji, gdy ten Marek Grela, ten chłopak, który coś widział, został, znaczy niby utopił się, został utopiony, czyli jakoś tak około chyba 18-19 rozdziału. No na dzisiaj doczytałem już do 300 strony, no i znowu się coś tam podziało. A dzisiaj będzie ciekawie. Mam swoje notatki detektywa, jak to zwykle, no więc jedziemy. W tej części właściwie troszkę mniej jest tego śledztwa na temat, co się stało z Romkiem. Tam Krystyna jedzie do jakiejś tam pani Stawskiej, która się ukrywa przed narzeczonym. To nie jest bardzo ciekawy wątek. Dużo ciekawszą rzeczą jest grzebanie w przeszłości jednak starych szopienic. I no, oczywiście milicja zaczyna śledztwo na temat tego, co się stało z tym Grelą, ale z tego niewiele wychodzi. Oni tam znowu będą chcieli to umorzyć. Ale mamy kolejny element z tego bloga, kolejny wpis taki nie wiadomo skąd brany, w której ta osoba przyznaje się, że zginął Karol. Karol to jest ta piąta ofiara, Karol Fischel, która tam zginęła 3 lata później i że ona przeprasza. Więc to już jest, najpierw myślałem, że ta osoba to jest taki wyrachowany zabójca, a teraz jakby coś się jej wymknęło spod kontroli i o tym jeszcze usłyszymy. No i kolejny wątek, że u pani Fischel znalazł się zeszyt Karola, bo kiedyś tam go szukali, nie? Ten zeszyt się znalazł i tam są różne takie wpisy i tam jest wymieniony nasz tajemniczy pan chudy, wysoki w meloniku, czyli pan Paluch. Jak on się nazywał? Klemens Paluch. No. I oczywiście Krystyna zaczyna się nim interesować. I czego się dowiadujemy? Dowiadujemy się, że w 58 roku, no to jest 8 lat wcześniej, jacyś chłopcy chcieli podpalić dom pana Palucha. Okazało się, że tam się nic strasznego nie stało, że to był niby no jakby nie spalił się ten dom, ale okazuje się, że pan Paluch ma córkę imieniem Krystyna. I Krystyna nasza tam zagląda do pokoju tej córki i słuchajcie, i ta Krystyna, ta córka Palucha maluje te oczy. Te słynne oczy, ona maluje je. Tylko że ona była tyłem. I w tym momencie wpadłem na pewną hipotezę, którą się teraz dzielę, mianowicie, że w tym pożarze ta córka została oszpecona i ktoś wie, że no jakby ktoś się mści na tych chłopakach za to, że Że po prostu no, mści się w jej imieniu. Może to jest pan Paluch, może to jest ktoś, kto jest jakby z rodziny, ale no, zna całą sytuację. No i powiem wam, no, hipoteza, hipoteza, trochę to kręci, ale już niedługo okazało się, że ta hipoteza jest fałszywa. Ponieważ Krystyna spotyka się z tą dziewczyną. Okazuje się, że to jest 23-letnia dziewczyna, chociaż taka drobna. Pracuje w takim domu odzieżowym i właśnie ona ma takie oczy. Ona ma jedno oko tego koloru, drugie tego. No tak jak na przykład taki David Bowie też tak miał. Ale ona jej mówi wprost, że nie rysowałam tych oczu i nic nie pamiętam i w ogóle bardzo emocjonalnie reaguje tam prawie, że się załamuje czy mdleje. Więc Krystyna jej daje spokój. Aczkolwiek pozostają pewne wątpliwości, nie? Bo nie codziennie się widzi takie oczy. Drugim wątkiem, kto może jakby się mścić albo kto może się przyczyniać do tych samobójstw, jest, co ciekawe, ten młodszy brat Bożka, czyli Franka Bożka, Andrzej. Ten Andrzej to jest ten, który jest taki dziwny i który kiedyś powiedział Krystynie, że no rodzice zawsze mają ulubionego syna, a ten drugi to już nie liczy się, nie? Więc on jest taki i dużo jest takich dziwnych rzeczy na jego temat. I Łukasz, ten dziennikarz, on uważa, że tego Andrzeja trzeba prześwietlić. On myśli, że to jest jego wina. Przy czym jest też taki problem, znaczy jest taki wątek tutaj taki znowu obyczajowy między tą Krystyną a Łukaszem. Oni tam się strasznie kłócą na wyjeździe do Wisły. Ona jakieś tam mu scenę robi. Ta scena mi się wydaje nie jest specjalnie im potrzebna ani sensowna. W każdym razie no, pokłócili się i teraz niestety równolegle prowadzą to śledztwo, tak? Więc wchodzą do tych wszystkich rodzin, tam się pytają, no ale zawsze słyszę, a bo ten dziennikarz już tutaj był, co pani tu jeszcze chce? Nie? I ona ma wtedy problemy. Zresztą większość tych rodzin już ją nie do końca ją fajnie tolerują i wpuszczają. To tylko pani Bożek i ta ostatnia pani Fischel, ta najfajniejsza, no to ona z nią współpracuje. Także na razie są trochę pokłóceni z Łukaszem. Łukasz twierdzi, że to jest ten Andrzej, a Krystyna no mówi, nie wiem, ktoś, kto jest związany z tym spaleniem domu, znaczy spaleniem domu, no tam pożarem u Palucha. No dobra, tam się potem jeszcze bada takie inne wątki, wiecie, bo była ta sprawa, że coś jeszcze dziwnego wydarzyło w przeszłości na tej dzielnicy. Tam sobie zanotowałem, że potrącony został jeden z nauczycieli tych chłopców, taki pan Stanisław Stec, i zmarł w wyniku tego. I była też taka babcia Salomea Millerowa, która tam rzekomo była nawiedzana przez duchy. Potem się Paręnaście kartek później się już okazuje, że to nie były duchy, tylko znowu chłopaki. I tutaj znowu uwaga, rolę wiodącą w tym gra Andrzej Bożek, czyli znowu ten mały podejrzany od Łukasza. On tam jakąś miał maskę, coś pokazywał tej babci przez okno, ona myślała, że duchy ją nawiedzają. Ale nie zmarła bezpośrednio w wyniku tego, tylko parę dni później, więc to chyba trzeba odrzucić. No i w końcu mamy kolejny wpis z tajemniczego bloga, który już nie pozostawia wątpliwości, bo tam jest napisane, znaczy to po prostu pisze córka od Palucha. Te wszystkie zabiłam, nie wiem, chciałbym, żeby zginął, coś zrobiłam, ale żałuję. To po prostu pisze Krystyna Paluch, bo ona mówi, ja ukrywam tajemnicę, ja ukrywam jakąś tajemnicę i tam jest taki też psychologiczny tekst, że przychodzi do mnie ta Krystyna i ona jest taka silna, ona jest taka dominująca, ja w końcu jej na pewno tą tajemnicę wygadam, ja się nie potrafię przed nią obronić, ja jestem słaba. Więc tak to, no mamy pewność, że te oczy rysuje Krystyna Paluch. I potem około 23 rozdziału już znowu ta akcja nabiera troszkę tempa, no bo to już jest właściwie, wiecie, ostatnie 50 stron przed nami będzie. Więc jest tak, Krystyna przyciska Andrzeja Bożka i dowiaduje się, że do Franka, do jego starszego brata, do pierwszej ofiary, przychodził tajemniczy człowiek ze sznurem i Franek dawał mu ciasto. A wiecie, tam jest ta sytuacja taka, że Franek się powiesił na strychu i ta matka mówi, że tam nikt za jej plecami nie przeszedł, bo ona była u sąsiadki. Nie? Ale teraz zaczyna się już troszkę łamać i może nie jestem pewna, może coś, więc tak, może ktoś wszedł. I okazuje się, że Andrzej Bożek znalazł swojego brata na strychu. On pierwszy go odkrył wiszącego. Znaczy, Andrzej tak mówi, nie? Ale zawsze jest ten wątek, że może nie tyle znalazł, co nawet mu pomógł w tym samobójstwie. No ale rozmowa między Krystyną a Andrzejem się troszeczkę urywa, dlatego że no grucha wiadomość, że jest kolejny pożar u Paluchów. I pali się rzeczywiście u góry. No krótko mówiąc, po prostu Krystyna Paluch jakby nie wytrzymała tego napięcia i postanowiła również się powiesić. I też chyba podpaliła dom przy okazji. Została uratowana i jakby tam wywożona jest przez przez pogotowie i mówi: powiedzcie policji, ja to wszystko zrobiłam, ja ich zabiłam. Czy to są jej słowa, nie? I potem jest zabierana. No ale Krystyna oczywiście nie bardzo wierzy w te słowa. Ona po prostu, ona na pewno coś wie i ona na pewno czegoś jeszcze nie powiedziała i ona na pewno się obwinia. Ale prawdopodobnie, znaczy ja osobiście, tak jak Krystyna, nie wierzę, że Krystyna Paluch, ta taka delikatna artystka, ona zdawała na ASP, ta taka dziewczyna wrażliwa, że ona chodzi do tych chłopaków, co i zmusza ich do tego samobójstwa, czy też skłania, czy też coś im przypomina. Nie wiem. Chociaż jest powiedziane, już kiedyś było powiedziane, że jak Andrzej pokazał te oczy Frankowi, swojemu bratu, to tego samego dnia ten Franek się powiesił właśnie. Bo pamiętacie, te oczy zawsze znajdują się w miejscu, gdzie samobójstwo nastąpiło, nie? I nawet wtedy się znajdowały i teraz są powtarzane. No ale jeszcze wtedy, teraz Krystyna Paluch się nie przyznała, czy ona ponownie rysowała te oczy w tych miejscach, czy może ktoś inny za nią teraz. No, w razie teraz jesteśmy na zasadzie, stoimy na takim punkcie, że jak się skupiamy na tym, znaczy w jaki sposób zginął Franek Bożek, no to był na pewno na strychu, prawdopodobnie nikt tam nie wchodził i w tym momencie mógł go zabić jego własny ojciec, jego własny brat Andrzej, który go znalazł, albo żona, u której zresztą właśnie Krystyna w ostatnim momencie, który doczytałem, właśnie była i rozmawiała. Trudno powiedzieć. Albo ten słynny człowiek ze sznurem, który jest w opowieści tylko, tylko Andrzeja. Nie? Na tym stoimy. Więc o Romku na razie niewiele się dzieje. No i troszkę się obawiam, że wiecie, już zostało naprawdę z 50 stron. Teraz doczytałem rozdział, znaczy około 300 strony jestem, nie? Więc nie wiem, czy sprawa Romka się wyjaśni. Natomiast bardzo, bardzo się wyjaśni, znaczy bardzo dużo idzie do przodu ze sprawą tego właśnie pożaru i tego, że ktoś coś wie, ktoś jest czemuś winny. Na pewno te samobójstwa mają związek z czymś, co się stało w przeszłości, co wiedzieli w przeszłości, ale dalej nie wiem, czy to jest jakieś poczucie winy, czyżby wszyscy ci chłopcy, którzy się zabijają, kiedyś dokuczali tej Krystynie, a ona to przypomina. No po prostu nie wiem. Nie wiem, ale w każdym razie no, czytamy, słuchamy. Mam nadzieję, że dzisiaj jakość techniczna była w miarę, bo mam tutaj po raz pierwszy asystenta. Dzięki, dzięki. Mogę wymienić twoje imię?
Odczytuję ten gest, że mniej więcej mogę powiedzieć, że to Michał. No i słuchajcie, pamiętajcie, że w poniedziałek 9 na YouTubie będzie bodajże online'owe spotkanie z autorką. Jeszcze poślę w linku, poślę link. Znaczy no, poślę ten link. Także dzięki pięknie, miłej akurat niedzieli, bo dzisiaj jest niedziela. No. I do następnego razu, gdzie już chyba ostatni odcinek naszej podróży i naszej rozkminy. Cześć!